Postępujcie zgodnie z moimi instrukcjami.
Ale co z wrogami?
Zostawcie to mnie.
E?
Teraz, ruszajcie.
One uciekają!
Co teraz?
Prosto przed siebie. Skoczcie do szczeliny.
Do szczeliny?
Co? To luka przestrzenna! Za nimi! Tam są!
Oni nas gonią!
Kolejna szczelina jest tuż przed wami.
Zbliżają się! W tym tempie nas złapią!
Mam plan. To może być ryzykowne, ale jestem pewien, że dacie radę.
Brać je! Szybciej!
Nie. Jesteśmy całe. Cóż, bohaterze, skoro już nas uratowałeś, planujesz się pojawić?
Pewnie. W końcu możemy porozmawiać.